Co nam przyniesie jutro?
Znowu ten siwy.
Cały dzień się drzwi nie zamykają.
Geralt!
Widzę, że jesteś w świetnym humorze.
No i?
Nic, po prostu do twarzy ci z tym ożywieniem.
Masz już wszystko? Możemy iść do Wegelbudów?
Wszystko gotowe, możemy ruszać.
Szkoda tylko, że nie ubrałeś się elegancko, jak prosiłam.
Naprawdę oczekiwałaś, że pojawię się tu w koronkowym kołnierzu i z falbanami przy spodniach?
Wyglądałbyś świetnie nawet z tiurniurą.
Wolę nie pytać, co to takiego. A na razie musi ci wystarczyć Wiedźmin Sauté.
To co? Idziemy?